Spotkanie ze sztuką zaczęło się od kiedy mogłem trzymać ołówek w ręce, bo po prostu jak mi rodzice mówili, to od dziecka rysowałem. Prosiłem tam tatę, żeby mi tam coś narysował, jak sobie nie mogłem radzić, ale w każdym bądź razie ten rysunek na początku, a potem również malarstwo, to towarzyszyło mi no praktycznie od urodzenia, no tak można powiedzieć w cudzysłowie. Ponieważ od zawsze rysowałem, malowałem, z pewnych względów poszedłem na architekturę, a nie na sztuki plastyczne. Myślę, że to w tej chwili to nie ma znaczenia, bo po prostu doświadczenie, jakie człowiek nabywa, to właściwie zawsze to polega na własnym samokształceniu. Oczywiście szkoła może pomóc, ale generalnie to od człowieka zależy, jak sobie te swoje umiejętności będzie rozwijał. I jeżeli się robi jakąś pracę, myśląc, zastanawiając się nad tym, jak to odbierze, no, na przykład inwestor, czyli proboszcz albo ktoś, kto to zamawia, to jeżeli tak się myśli, to właśnie się nic nie da zrobić, bo człowiek jak nie robi tego, co sam myśli, tylko cały czas myśli, jak to zrobić, żeby się podać. Więc ja jeżeli robię, to robię no tak, jak mi się wydaje, że to powinno po prostu być rozwiązane. Czy się lepiej, czy gorzej uda, ale to po prostu jest jedyna droga, żeby coś według mnie sensownego zrobić. Natomiast na ile to komuś może pomóc jakby w drodze do Boga, ja sam mam tą drogę dosyć wyboistą i często pod górkę i oczywiście zazdroszczę osobom, które mają głęboką wiarę, no podziwiam chociażby, to też jest przykład, nie chcę powiedzieć wyświechtany, ale taki często się spłaszcza, ale no wiara na przykład Jana Pawła II no była po prostu, to była niezgłębiona. No jak do tego dojść, żeby chociaż odrobinę takiej silnej wiary mieć, no to być może trzeba po prostu robić kolejne prace właśnie na rzecz Kościoła, starając się, żeby one były jak najlepsze. Więc czy to pomaga ludziom? Być może czasem tak. No miałem taki jeden, podam taki jeden może mały przykład, że gdzieś tam zgłoszono się do mnie właśnie o wykonanie ikony. Okazało się, że to się zgłosiła taka para przed przyjęciem ślubu i po prostu chcieli mieć taką ikonę u siebie w domu no, na całe życie. I to było dla mnie duże przeżycie takie emocjonalne, bo po prostu, no jakby to powiedzieć, no nie mogłem ich zawieść i rzeczywiście cieszyłem się, jak przyjęli tą pracę z radością i kilkakrotnie po prostu się do mnie odzywali właśnie cały czas, ciesząc się, że tą pracę mają, więc w jakiś sensie czasami może te prace faktycznie ludziom pomagają. Ale jak zaczynam jakąkolwiek pracę, to w ten sposób nie myślę. Myślę o tym, żeby po prostu znaleźć jak najlepsze rozwiązanie dla danego jakby problemu czy tematu, który tam mam podjąć.
W sztuce się mówi, jest takie powiedzenie, że sztuka wyrasta ze sztuki, więc jest naturalne, że człowiek w swoim rozwoju fascynuje się pewnymi artystami, chce im dorównać, porównać się z nimi. No jak byłem młody, to jest dosyć jakby może oczywiste, może nie. No, chciałem rysować jak Leonardo, podziwiałem Michała Anioła, Rafaela, Rembrandta i tak dalej. Jak byłem młody, to dosyć powierzchownie traktowałem sztukę średniowieczną. W tej chwili uważam, że to jest jeden z najlepszych okresów w malarstwie, który po prostu jest przez wiele osób no, niedoceniany, a tam w kontekście jeszcze dzisiejszej sytuacji na świecie, to tam naprawdę tam jest kawał świetnego malarstwa i malarstwa, które właśnie podejmuje takie najistotniejsze problemy dotyczące no, istoty człowieczeństwa, człowieka i jego życia na ziemi, jego powiedzmy przeznaczenia. I teraz pracuję i mam nadzieję, nie chcę zapeszyć, ale może to powiem, bo to mnie zdopinguje do tego, żeby szybciej tam tą pracę skończyć. Więc zacząłem pracę tak, nad książką pod tytułem Studium Człowieka. Studium oczywiście plastyczne, ale chcę to zrobić w takim aspekcie szerszym, w aspekcie czy w kontekście przemian kulturowych, jakie są na świecie, przemian technologicznych, gdzie chciałbym uzasadnić potrzebę tego studium człowieka, mimo tego, że w tej chwili jest wspomaganie różnymi środkami procesu projektowania. W tej chwili sądzę, że takim największym wyzwaniem, jeśli chodzi o projektowanie, to jest projektowanie kościoła. Jest to ciągle problem, który jest z jednej strony żywy, z drugiej strony trudno uchwytny, szczególnie właśnie w dzisiejszych uwarunkowaniach, bo pozostałe elementy, takie jak chociażby mieszkaniówka czy jakieś obiekty usługowe, przy dzisiejszej technologii, przy świetnych materiałach, no, dają bardzo dobre często rezultaty. Tym niemniej jest to często sprowadzane do zabawy formą, a nie do wniknięcia w istotę problemu, co jest na pewno niezbędne, jeżeli chcemy osiągnąć dobry rezultat w projektowaniu kościoła. Niedawno zmarł, jest w świętej pamięci Stanisław Niemczyk, to był architekt ze Śląska, no, który był jednym z nielicznych, który potrafił po prostu, on dotykał tej materii kościoła, materii przestrzeni i jest, no, przynajmniej jeden obiekt jest wielu osobom znany, to jest kościół w Tychach, który jest wzbogacony również o polichromię Jerzego Nowosielskiego, z którym to Niemczyk się przyjaźnił i współpracowali razem. Obaj byli wielkiej wrażliwości ludźmi i wielkiej wiedzy i wielkiej intuicji.
We Wrocławiu jest co najmniej jeden kościół, który też myślę, że mogę pochwalić, nie tylko dlatego, że tam udało mi się zaprojektować witraże, ale jest to kościół, to jest kościół Jarząbka Matkowskiego i Hryniewicza, kościół Matki Bożej Królowej Pokoju, którym jest tak zbudowany, że po prostu nie trzeba stawiać krzyży na budynku, żeby było wiadomo, że to jest kościół. I on jest zaprojektowany od początku do końca, jest spójny formalnie, czego brakuje wielu współczesnym kościołom, gdzie po prostu często, kolokwialnie mówiąc, znajdujemy groch z kapustą i cała mistyka, która powinna być w kościele, gdzieś tam umyka. Znaczy w takiej tej mojej, górnolotnie mówiąc, twórczości plastycznej od dawna gdzieś się pojawiały wątki Madonny z Dzieciątkiem, czy wątki aniołów. To w ogóle jeszcze w czasie, gdzie nie myślałem o projektowaniu witraży. Natomiast w pewnym momencie, no, przypadek, a może to nie był przypadek, zaprowadził mnie do pracowni witraży tutaj we Wrocławiu na Kanonie, to pracowni, którą prowadzi Zbigniew Jaworski. I tam jeden z architektów zaprzyjaźnionych ze mną prosił mnie, żebym tam zajrzał i zobaczył, skorygował projekt witraża do któregoś z kościołów. No ja tam przyszedłem i tak niewiele mówiąc powiedziałem, że łatwiej będzie, jak narysuję to, co mi się wydaje, że jest źle, niż będę opowiadał. No i to się tam szefowi pracowni spodobało i od tego czasu zacząłem z nim współpracę taką regularną. No w tej chwili mamy zrealizowanych wspólnie ponad 100 witraży. W tej chwili jest projektowanych do kilku kolejnych kościołów. Są też projektowane nowe cykle witraży. Więc ja się bardzo cieszę, że na tą ścieżkę tego projektowania witraży wszedłem. To też mi pozwoliło tam zrobić kilka obrazów do kościoła w Obornikach, w jednym z kościołów. Tam miałem zaprojektowaną ścianę ołtarzową, więc w ogóle <laughs> życzyłbym sobie, gdybym miał możliwość właśnie zaprojektowania kościoła i całościowo rozwiązanie plastyczne. Byłem bliski raz takiego momentu, ale no, rzecz się wymknęła, bo proboszcz tego kościoła tutaj z miejscowości pod Wrocławiem został powołany na proboszcza katedry i cały proces <laughs> został przerwany, więc ciągle czekam na takie możliwości.